Hej, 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 Hujambo, witam was na kanale THEKENO80. Jeżeli przyda ci się ten poradnik, możesz zasubskrybować kanał i to jest pierwszy film taki poradnikowy, z uwagi na to, że po prostu miałem problem z ustawieniem donate'ów w TIPO Live, więc tutaj właśnie robię, żeby inni ludzie się z tym nie męczyli, bo ja oczywiście nie, bo ja po prostu, jak wiecie, na streamach, zapraszam na Twitch, THEKENO80, <laughs> to ja nie mam za dużej cierpliwości do niczego. Więc ten film jest skierowany właśnie do takich ludzi, żeby się nie denerwowali, bo mają tutaj poradnik, który im pomoże. A więc tutaj logujecie się do Tipo, to jest proste, nie będę wam pokazywał, jak zakładać konto. A więc tak, tutaj macie szybką instalację i tak. Tutaj macie oczywiście różne linki, które możecie sobie wkleić. I to działa tak jak tutaj wam pokażę to na celu płatności, ale tak samo to działa z innymi linkami. Tutaj sobie skopiuję ten link oczywiście. I tutaj jeszcze wam pokażę cel płatności, bo przede wszystkim problem jest z tym, że nie możecie, tak przynajmniej słyszałem, że nie możecie wklejać za dużego obrazu, bo wam się nie wklei do OBS-a. Tak to wygląda. Oczywiście sobie kopiujemy na różny sposób, oczywiście. Tutaj ja sobie z tego kopiuję na przykład. Wchodzicie w OBS-a, klikacie tutaj oczywiście przegląd ekranu, przechwyt gry, co chcecie. I tutaj wchodzicie w przeglądarkę, OK, klikacie, wklejacie po prostu ten link. Oczywiście tam według własnego wyboru ustawiacie, jak ma wyglądać ten cel płatności i w ogóle. Tutaj oczywiście wam wyskakuje, ale wam to nie wyskoczy. Wiecie czemu? To jest prosta rzecz, to jest prosta rzecz. Ja się wkurzyłem, że dwa kliknięcia tylko wystarczyły. Wchodzicie w zaawansowane źródła obrazu, odznaczacie to, bo będziecie mieli to zaznaczone. Niestety, to jest irytujące strasznie. A więc kolejna sprawa. Tutaj przy okazji właśnie na Discord warto wejść do Tipo, bo oni wam błyskawicznie właściwie odpowiadają, jeżeli macie jakiś problem. TIPPLY tego nie miało. TIPPLY też miało problem kilka razy z wypłacaniem ludziom hajsu. Też ja się nie mogę zalogować na stare konto, wyskakuje mi błąd na TIPPLY, więc też to jest problem. I kolejna sprawa. Wiem, że dużo osób, jak patrzy na jakąś stronę z donatami, to patrzy też, kto tam używa właśnie tej strony. I TIPO Live ogólnie używają tacy streamerzy jak Mandzio. Więc Mandziowi chyba by się nie opłacało jakoś tam oszukiwać, cokolwiek wam na myśl przyjdzie, więc właśnie tacy streamerzy na przykład tutaj biorą udział. Dobra. Czy ja tutaj wszystko pokazałem? Właśnie nowa płatność, bo Tutaj edytuj. I czy ja miałem z czymś tutaj problem do końca? Tutaj wchodzicie w tekst, edytuj nazwę. Oczywiście możecie tutaj edytować wiadomość, różne tutaj czcionki bez problemu. Dźwięk oczywiście wpisujecie na przykład sound donate. Wchodzicie w YouTube'a i tam wyskoczy ci milion dźwięków, więc możesz sobie jakiś pobrać po prostu. Na konwenter jakiś pobrać, potem na pulpit i wklejasz tutaj. Oczywiście takie dość basicowa opcja, ale czemu nie? Więc to jest chyba tyle tak naprawdę, jeżeli chodzi o ustawienie donate'ów. To jest proste, ale wiem, że wiele osób miało z tym problem. Więc tyle, jeżeli chcecie jakieś kolejne poradnikowe filmy, czy też po prostu macie jakiś problem, to piszcie w komentarzach. Pozdro, trzymajcie się, cześć.